Dawno tego gówna nie robiłem. Generalnie, cześć, witam was wszystkich. Mamy dzisiaj szóstego czerwca, czyli jest dokładnie dzień przed premierą nowej płyty Okiego. No chyba że jesteś osobą z preorderem. Wtedy jesteś na innych zasadach. Dobra, nie przedłużajmy tego i rozpakujmy tę pakę. Zanim się do tego zabiorę, dodam, że do preorderu był dołączony artefakt cztery siedem i to było wielką tajemnicą. Tak w ogóle cała e, okładka jest nadal tajemnicą, bo na stronach była tylko zacenzurowana. Ale może jakieś dwie godziny temu Oki zlikował, co będzie tym artefaktem. Na kanale nadawczym, na Instagramie podlinkował konto i... A zresztą, dobra, nie będę wam spoilerował, jeżeli jeszcze nie wiecie. Zabieramy się za to. Co my tu mamy? Woo! twenty twenty, bitch! Widzicie to? Zajebiście to wygląda, co nie? Kody kreskowe miały być tylko z tyłu głowy. Co to ma być? <laughs> Okej, dobra, nieważne. E, ale ja to spierdolę. Poczekajcie. Przetnę nożykiem, żeby było w miarę równo. Dobra. A, jaram się. <laughs> Czekajcie. Ja to dam. Dobra, okej. Brzęczy. <laughs> Słyszycie? Brzęczy, mamy to. Znaczy, nie wiem co mamy. Dobra, nieważne, już nie pierdolę. O, ja pierdolę! Uuu! <laughs> Jest z autografem! O kurwa! Ja pierdolę, ale odjazd! Kurwa, a to jest e, z tych klipów Woda Sodowa i chyba jeszcze parę miał na tym planie. Ja pierdolę, ale kraksa! Ale odjazd! Nie wiem, czy dam radę to otworzyć w headzie, bo nie chcę tego za nic <laughs> uszkodzić. Ej, ale totalny ogień, co nie? Dobra, lecimy z tym. Czekaj, czy to się wysuwa? To jest taki wysuwający się. Jo. Czajcie to? Gdzieś widziałem chyba to zdjęcie. To okej. Okej, czyli to jest jak... Okej. Przepraszam, ale nadal się jaram tym autografem. I ziomek jak wypuszczał single, to miał właśnie taką śmieszną, fajną oprawę. I tutaj macie tracklistę, dokładnie w tej czcionce. Nie wiem, lubię tę estetykę. Zastanawiam się, który działa bardziej <laughs> jako cover, ale nie, dobra, już koniec takiej polemiki. Jest ogień. Fuck yeah. Dobra, e, otwieram teraz resztę, a potem przesłucham i dam wam recenzję. Ale na razie zajmijmy się jeszcze freebies. Dobra.
Tak, bo do tego chyba jest smycz. Jeszcze mi się tak wyciągnęło, że nie widziałem, co jest, co jest po drugiej stronie. Okej. Eee, dobra, bez spoilerów dla was. Fuck yeah. Czajcie to? Jakby to są e, seria e, ilustracji na podstawie jego poprzednich albumów. I macie chyba sześć takich, z tego co się orientuję. Ale fajnie, bo to jest taki mocny, sturdy plastik. Fajna sprawa. I jeżeli dobrze słyszę, to do tego jest jeszcze smycz. Nie, dobra, taki, taki teges. Ty, nie wiem jak wy, ale dla mnie ogień. To ogień, to ogień i to ogień. Jest <laughs> zajebiście. Idę słuchać tego gówna. Wracam do was później i w międzyczasie montuję to, co mam tutaj. O ja pierdolę. Dobra, zanim się zacznę rozpowiadać o szczegółach, to dwa takie detale, które nie dotyczą piosenek. Od jakiegoś czasu nie kupuję płytek, ale tutaj jest Super Jewel Box, co nie? Jest o wiele lepszy pod względem książeczki niż taki klasyczny case. Skumajcie to. Jak chcecie wyjąć tego skurwysyna, to ząbki macie tylko tutaj i tutaj. Po bokach niczego nie ma, dlatego możecie łatwo wysunąć, co nie? Czy nawet z tej strony, co nie? I książeczka wam się nie niszczy. Natomiast przy starych, jak macie książeczkę, to macie jakby ząbki z tej, tej i tej. I to trzeba tak, jak już, jak tutaj podważycie, to te mogą wam bardzo łatwo to zagiąć. I to trzeba tak manewrować. Ta, ten Super Jewel Box jest o wiele lepszy. Czemu książeczka? Szczerze to bym do niej nie zajrzał, gdyby Oki chyba na streamie nie wspomniał, że jest taki fajny detal typu, że macie, nie wiem, shot z piosenki, zajebiste zdjęcie, co nie? I każda pojedyncza takie ma. Macie jakby nazwę w tym foncie śmiesznym i jeżeli dobrze widzę, tak, macie napisane, gdzie ona była strzelana. I jakby all over the place, co nie? Wrocław, New York, czy jakaś Szwajcaria. Mega pomysł według mnie. Dobra, ale przejdźmy do muzy. Jeszcze tylko wspomnę, że nagrywam to na szybko, więc jeszcze <laughs> zdążę zmienić zdanie parę razy, natomiast ja pierdolę. To jest dobry stuff, dobry stuff, coś nowego, coś świeżego. Nie będę się za bardzo wypowiadał, bo za mało słuchałem, ale jedna ciekawa rzecz, którą wam mogę powiedzieć o tej całej kompozycji, mi się wydaje, że taka pierwsza połowa wydaje mi się taka bardziej agresywniejsza i masz takie kawałki jak od zera, co nie? I tam jest taki typowy dziewięćdziesiątowy beat, ale ty typowy, ale dojebany i też opowiadają właśnie historię i dojebane piosenki. Dojebane piosenki i od razu wam mówię moją aktualną topkę, dzisiejszą topkę, co nie?
To jest Woda Sodowa, Jesteśmy za młodzi, Na zawsze mało lat, Od zera, Kaucja, Dom i Agent cztery siedem. Chyba nie dokończyłem, co nie? Pierwsza połowa płyty jest taka dziewięćdziesiątowa, a druga taka dobrze emocjonalna, tak mi się wydaje, co nie? I jeszcze co do tej topki. Nie powiedziałem jednego kawałka, który absolutnie wlatuje według mnie, znaczy, hmm, czy na numer jeden to jest dobre pytanie, ale zrobił na mnie dzikie wrażenie. Ja to po prostu zacząłem tego słuchać i szczena mi opadła na kolana. Okej, okej, okej. To jest pozycja siedemnaście chyba? osiemnaście. Ja pierdolę. E, szczerze, nie jest to Taco na Fide, ale brzmi, jakby to była ewolucja, co nie? Taki... Ta melodia jest tak dobrze dorobiona i jest mocna i... A, ale zresztą, co ja wam będę mówił? Jutro wszystko sami ocenicie. Dzięki, że wpadliście, dajcie serducho, jeżeli wam się podobało, followa być może. Trzymajcie się wszyscy.